Witajcie, dzisiaj taki odcineczek ogólny. Tak po prostu nagrałem, bo teraz nie nagrywałem już 3 dni. To jest zboże, taki mój sad. No taki tam. I zaraz zobaczymy. O, tutaj widzicie, zobaczymy. Ja wracam za chwilę i pokażę wam coś ciekawego. Witajcie znów. Jak widzicie, to jest liść. Oj. To jest liść orzecha. Bardzo ładnie pachnie. Tak jakby limonka, czy coś w tym stylu. I co? Pójdziemy kawałek dalej, albo mam pomysł. Zaraz wracam. Witajcie znów. Tu chyba kasztan. O. Kasztan też ładnie pachnie. A, nie wiem, czy to jest kasztan dokładnie. Nie wiem, nie powiem wam tego, no bo nie wiem, ale teraz kończę odcinek. To był taki odcinek z dworu, ponieważ dzisiaj jest ciepło i kończę. Trzymajcie się, papa.